No, właśnie się, właśnie się kończy zlot, zlot motocyklowy. No i tutaj Indianie jadą, Indianie. A tu rowerzyści. A to Indianie. Wyjeżdżają już motocykliści do domu, rząd się skończył. Zlot się zakończył, motocykliści do domu. Do domu pojechali. No, no jak, jak podsumujesz dzisiejszy zlot w Łebie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Korsarzu. No, pogoda świetna, tysiące motocykli.
Ale ludzi było, nie widziałeś? Ile ludzi w tym roku było?
Cała Łeba, cała Łeba nabita ludźmi.
Widziałeś, na chodnikach było tłumy normalnie.
Tak, tak. Parady bardzo widowiskowe i to widać się bardzo turystom podoba.
Tyle jeszcze nie było. Podoba się. I co powiesz, będzie w przyszłym roku ten parada też?
Będzie, no musi być, musi być, będzie.
<laughs> Parada musi być. Paradise. A co najciekawszego było, wydarzyło się w tym, w tym roku?
No były pokazy fajne, ciekawych motocykli budowanych własnoręcznie, tak zwanych tych wydumek, yy, trajki były, były różne takie samochody poprzerabiane, ciężarówki, masa motocykli.
Aha. Ta. A trajki? Też. No.
I pierwszy raz mieliśmy gościa z Kanady aż, z Kanady przyjechał.
O! A słuchaj, a powiedz mi, bo tutaj niektórzy motocykliści są niezadowoleni z czego? Że jadą na początku te ciężarówki. Czy one nie powinny na końcu raz jeździć? No, bo to one muszą jechać z przodu.
Bo on, one jadą na początku, żeby miejsce zrobić.
Tak, ale ludzie się boją. <laughs> Ludzie uciekają.
No dlatego oni się rozchodzą i dopiero motocykle, bo tak to ludzie, tak to ludzie wychodzą, wiesz, tak myślisz.
Ludzie, one się boją. No ale jakby na końcu karawany jechały, to, to lepiej by było. Trajki by z przodu, trajki z przodu by mógł. Zro, pomyśl, przemyśl temat.
O, zobacz jak tu trajka jedzie.
Przemyśl. No jedzie, jedzie. A, a ona jedzie za. <laughs> Jedzie, na, jedzie za już, no. Tak jest. No powoli wszyscy się rozjeżdżamy.
Mamy tu audycję, mamy audycję radiową.
A pan zadowolony ze zlotu? Tak?
No widzisz, że widzisz jaki uśmiechnięty, no. Wczoraj wypił tylko pół piwa zero procent.
Uśmiechnięty, tak. <laughs> Dzisiaj może spokojnie do domu wracać. O kurde, kawa się wylała. Kakao się nie wylało. No cześć, trzymaj się, przyjacielu, i wszystkiego dobrego.
Spokojnie, trzymajcie się i zapraszamy do Łeby.
Do Łeby, przy dwudziestym piątym.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
Ahoj. W Łebie zawsze fajnie jest. Przepraszam. Motozloty tutaj mamy. Tu się już pakują. Tu się pakują, tu się pakują. Jo. No tutaj mamy cały ten rozkład jazdy, co, co się już odbyło. Skiba tam prowadził yy, tego, prezentacja trajek. Parada ulicami Łeba jak zawsze, koncert Made in Warsaw, to było wczoraj i dzisiaj już, dzisiaj już nie będzie. Więc, o, tu jest, proszę Państwa, a co tu jest? Co to jest? Alkomat? I jak to się robi, proszę pana?
Koma.
Gdzie się dmucha?
Czekamy chwilę, słomeczka musi być.
Aha.
Poczekamy, aż się poprzedni wynik tutaj wyłączy i wtedy trzeba będzie dmuchnąć tam przez parę sekund.
Jak się dmuchnie, to wtedy można jechać, albo można nie jechać.
Dokładnie. To się dowiemy, że nie można jechać.
Zależy, co, co wydmuchamy. No, dmuchnij, zobaczymy, co ci wyskoczy. Bo wczoraj piłeś piwo jakieś. No, no wiadomo, no, no, finał był, nie? I teraz trzeba sprawdzić, żeby się tam nie nadziać. No zresztą pijesz, nie jeść, nie?
Dokładnie.
Piłeś, nie jedź. Jedziesz, to nie pij, cholero jedna. No, dmuchasz, dmuchasz?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie możesz. Aha, teraz. O, tak się tu dmucha, tak się dmucha.
Co tam wychodzi? Popatrz, analiza próbki. Proszę poczekać. Poczekamy, zobaczymy, co wyjdzie. No ciekawe.
Dowiemy się. No i pięknie.
Ale policji zero zero, możesz jechać.
Można jechać.
Wszystkiego dobrego. Zadowolony jesteś ze zlotu?
Również jak najbardziej.
A skąd przyjechałeś?
Bardzo fajnie. Z Poznania.
No, jak masz na imię?
Yahoo.
No, ahoj.
Trzymaj się.